Przemysław Kowalczyk po wygranym pojedynku na M C F pięć, gratuluję tego zwycięstwa. Nie wiem, czy ty jesteś zaskoczony, ale ja jestem zaskoczony, że to w ogóle dotarło do ostatniej rundy, do samego końca.
Dziękuję bardzo. No było ciężko, ale wiedziałem, że dam radę. Byłem bardzo dobrze przygotowany. Moi trenerzy zrobili mega robotę. Bardzo im za to dziękuję. Nawet nie zdążyłem im podziękować za to. Ale zrobili mega robotę. Chciałem podziękować trenerom, mojej rodzinie za wszystkie, wiadomo, nieschadzki związane z tym sportem. No i jeszcze wielu innym, których pewnie pominąłem, ale to ferwor walki. Dziękuję za to.
Wiadomo, że to był taki pojedynek na jakby takiej rywalizacji na lokalnym szczeblu, natomiast no, twój rywal wykazał się na, naprawdę też wyjątkową twardością, bo te kolana w pierwszej i w trzeciej rundzie to jestem zaskoczony też, że wytrzymał.
Tak, też mnie zaskoczył. Był bardzo dobrze przygotowany, ale na razie ja tutaj chcę rządzić, więc wiadomo, nie mogło być inaczej.
Powiedz, jak właśnie ten nos, bo on gdzieś tam w ferworze tych kontrataków gdzieś ciebie porozbijał właśnie, czy coś tam większego się stało, czy po prostu krwawienie tylko i wyłącznie?
No tak, trafił mnie. Ja mu miałem tego noża przedstawić, on przedstawił go mi. Ha. No ale taki jest sport, prawda? Tak miało być.
Dobrze, w takim razie, w takim razie gratuluję jeszcze raz. Świetne emocje podczas pojedynku, bardzo dziękuję. Do następnego.
W końcu mogę podziękować, dziękuję bardzo.
Jasne.
Pozdrawiam wszystkich widzów. Siemano.